Gościem Radia Katowice jest wicemarszałkini Senatu Magdalena Biejat. Kłaniam się. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To ja zacznę od przewrotnego pytania. Czy pani jest wyrywna?
Czy jestem wyrywna?
Tak.
A jak pan rozumie wyrywność?
To ja zacytuję Włodzimierza Czarzastego w sprawie pana ministra Szejny.
Mhm.
Nie jestem za wyrywny w takich ocenach, bo choroba jest chorobą. Pani jasno i dość ostro sformułowała swoją ocenę w tej sprawie.
No ja przede wszystkim, wie pan, ja nie oceniam, nie, nie, nie przesądzam o winie bądź niewinie ministra Szejny w różnych sprawach. Natomiast uważam, że ja bym bardzo chciała, żebyśmy mogli skupić się jednak nie na problemach ministra Szejny, tylko na tym, co dobrego robią ministrowie lewicy w rządzie Donalda Tuska, bo robią dobre rzeczy. Bo i niestety ubolewam nad tym, że dyskutujemy o tej sprawie, zamiast mówić o tym, że na przykład ministra Agnieszka Dziemianowicz-Bąk przeprowadziła przez rząd waloryzację i podniesienie do siedmiu tysięcy zasiłku pogrzebowego i jego mechanizm waloryzacji corocznej.
Który dopiero będzie od pierwszego stycznia, jeśli przejdzie przez Sejm i zostanie podpisany.
Nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek, no może poza Konfederacją, zagłosował przeciwko tej ustawie. Więc ona na pewno przejdzie przez Sejm, na pewno zostanie podpisana przez prezydenta. W zeszłym tygodniu z kolei wiceminister Lewandowski przeprowadził również skutecznie przez rząd ustawę, która wreszcie zwiększa realnie dofinansowanie na budownictwo czynszowe do dziesięciu miliardów złotych rocznie, z czego dziesięć procent ma iść na budowę i remont akademików dla studentów. To są naprawdę konkretne rzeczy, które pomogą konkretnym ludziom. I na tym chciałabym się skupić i dlatego uważam, że tę sprawę trzeba zamknąć. Cieszę się, że pan minister idzie na urlop i będzie mógł, tak, już poszedł na urlop i będzie mógł się poświęcić wyjaśnieniu tych spraw.
Już jest.
A ja zachęcam do tego, żeby, żeby właśnie rozmawiać o konkretnych rzeczach, które załatwiamy tu i teraz dla obywateli.
To o konkretnych rzeczach porozmawiajmy. W czwartek w Dzienniku Ustaw pojawiło się rozporządzenie w sprawie ograniczenia prawa do złożenia wniosku o udzielenie ochrony międzynarodowej.
Mhm.
Chodzi po prostu o to, żeby nie przyznawać azylu nielegalnym migrantom.
To nawet nie chodzi o to, żeby nie przyznawać azylu. Chodzi o to, żeby nie przyjmować, żeby nie przyjmować wniosków o azyl, bo to jest ważne, żeby to bardzo precyzyjnie opisać naszym słuchaczom.
Ale tak, takie jest potoczne. Pani się to podoba, czy nie?
Mi się to bardzo nie podoba i chciałabym powiedzieć, że tak. Po pierwsze, tu chodzi o to, że osoby, które uciekają przed wojną, przed prześladowaniami, zgodnie z naszą konstytucją mają prawo wnioskować o azyl. To nie jest tak, że wszyscy z automatu dostają to prawo do azylu, ale mają prawo złożyć wniosek. Ustawa, na podstawie której wydano to rozporządzenie, daje rządowi prawo do czasowego zawieszenia tego prawa do wnioskowania o azyl. Tę ustawę Kompletnie skrytykował, nie zostawił suchej nitki. Rzecznik Praw Obywatelskich, Rzecznik Praw Dziecka, Komisarz Praw Człowieka Rady Europy, Biuro Legislacyjne Senatu, minister Duszczyk, który przygotowywał tę ustawę z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, kiedy przyszedł do Senatu, obiecywał nam, senatorom, że ta ustawa jest na wyjątkowe okazje. Mówił, że ma nadzieję, że ona w ogóle nigdy nie będzie musiała być wdrożona w życie. I co się stało? Dzień po podpisaniu jej przez prezydenta na, w Dzienniku Ustaw pojawiło się rozporządzenie, które zawiesza prawo do azylu, mimo że nic na granicy się nie zmieniło w stosunku do czasu, kiedy minister Duszczyk nas zapewniał, że to jest ustawa na wyjątkowe sytuacje. I dla mnie
W tej ustawie, pani, pani marszałek, jest jednak wyjątek. Małoletni bez opieki, kobiety ciężarne czy osoby, które wymagają specjalnego traktowania ze względu na stan zdrowia.
tak, no i zobaczymy, jak to będzie respektowane, bo na razie już zanim to prawo zostało wprowadzone, ja musiałam interweniować w sprawie rodziny z kilkorgiem dzieci, z których najmłodsze miało rok, którzy nie zostali przyjęci, których wnioski nie zostały przyjęte, którzy wręcz zostali odgonieni przez naszą Straż Graniczną z granicy z powrotem do systemy, czyli do tego, do tego pasa przygranicznego białoruskiego. W związku z tym będziemy, będę monitorować bardzo uważnie razem z organizacjami społecznymi, z Rzecznikiem Praw Dziecka, Rzecznikiem Praw Obywatelskich to, co się będzie teraz na granicy działo. Ale chciałabym też bardzo wyraźnie podkreślić, ta ustawa jest obraźliwa dla państwa polskiego, bo ona mówi, że państwo polskie nie obroni się, nie łamiąc jednocześnie podstawowych praw człowieka niewinnych ludzi. Że musimy łamać naszą konstytucję, podstawowe wartości, na których opiera się nasz porządek prawny, żeby móc się obronić. A ja wiem, że my się możemy bronić. Mamy silne państwo, silne struktury. Minister Duszczyk sam się chwalił na, w, w Senacie w czasie debaty, że udało mu się dofinansować Urząd do Spraw Cudzoziemców, który odpowiedzialny jest właśnie za sprawdzanie tych wniosków. I super, to znaczy, że mamy narzędzia, mamy siłę, żeby móc naprawdę bronić naszych granic, jednocześnie nie wypychając niewinnych ludzi do lasu.
Niejako komentując to, co pani powiedziała, dziś rano wiceszef M S W I A, pan minister Szczepański powiedział, że konstytucja gwarantuje prawo do azylu, ale nakazuje też ochronę własnych obywateli przed niebezpieczeństwami.
Oczywiście. Oczywiście, tylko że to jedno nie wyklucza drugiego.
Zmieniamy temat. Jednym z filarów pani programu jest ochrona kobiet.
Tak.
No to w takim razie Sławomir Mentzen w jednym z wywiadów internetowych tym razem mówi tak: nie wolno zabijać niewinnych dzieci, nawet jeżeli to dziecko wiąże się z jakąś nieprzyjemnością. Gwałt nieprzyjemnością.
No tak, no. Panie redaktorze, ja ósmego marca na konwencji kobiecej mówiłam, nazwałam Sławomira Mentzena talibem w garniturze. I pan Sławomir Mentzen udowodnił, że dokładnie tym jest. Fanatykiem, który chciałby zmuszać trzynastolatki zgwałcone przez pedofila do rodzenia dzieci. Dla mnie to jest niepojęte, że polityk w Polsce, kraju należącym do Unii Europejskiej, kandydujący na najwyższy urząd w państwie, ośmiela się mówić takie rzeczy. On niestety w to wierzy. To bardzo wyraźnie widać.
I dlatego zachęcam Państwa do tego, żebyście nie dali się zwieść jego śmiesznym filmikom na YouTubie czy na TikToku, tylko zagłosowali na mnie, bo ja zagwarantuję wam po prostu bezpieczeństwo i prawo do wyboru, prawo do wolności, do godności.
Pani marszałek.
I nie będę opowiadała głupot, że gwałt to jest jakaś nieprzyjemność. To jest po prostu traktowanie kobiet jak obywatelek gorszej kategorii i traktowanie niepoważnie naszej potrzeby bezpieczeństwa i naszego poczucia też zagrożenia, bo pan Sławomir Mentzen pewnie tego nie wie, ale to jest powszechne doświadczenie kobiet. Zastanawianie się trzy razy, czy mogę po ciemku przejść przez pobliski park w drodze do domu. Czy na pewno bezpieczne jest, żeby wsiąść samej do taksówki. Czy będę bezpieczna nawet we własnym domu czasem, bo, bo kobiety często padają ofiarą przemocy we własnym domu.
A czasem, a czasem nawet, no właśnie, o tym chciałem powiedzieć.
Ten człowiek nas przed tym nie ochroni.
Następny temat. Likwidacja funduszu kościelnego ma charakter czysto publicystyczny, tak mówi profesor Maksymilian Stanulewicz z Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu.
A dlaczego pan, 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 przepraszam, doktor, profesor, przepraszam, panie profesorze.
Likwidacja, profesor, likwidacja uderzyłaby najmocniej w mniejsze kościoły i związki wyznaniowe w Polsce. To jest kolejny argument.
Fundusz koście- kościelny powstał po wojnie, w czasach stalinizmu, zwracam uwagę, jako, re, jako, na co zwrócił mi uwagę marszałek Borusewicz ostatnio, kiedy rozmawialiśmy w Senacie, jako rodzaj rekompensaty z, za ziemię odebrane w wyniku dekretu Bieruta Kościołowi. To było ponad osiemdziesiąt lat temu, czy niemal osiemdziesiąt lat temu. Powinniśmy naprawdę już przestać spłacać ten dług, bo jednocześnie powstała komisja majątkowa, która oddawała ogromne ilości ziemi Kościołowi poza wszelką kontrolą.
Niektórzy mówili, że wszystko oddawała.
Oddawała wszystko jak leciało, nawet z ziem odzyskanych, na których Kościół nie miał, polski nie miał wcześniej gruntów. Więc naprawdę spłaciliśmy z nawiązką ten dług jako państwo polskie. I dzisiaj to, co postulujemy, to jest likwidacja tego funduszu i wprowadzenie równych zasad funkcjonowania wszystkich obywateli wobec prawa, bo fundusz w dużej mierze płaci za składki emerytalne księży. Normalnie obywatele sami płacą te składki, dzieląc się częściowo tymi kosztami z pracodawcą. Nikt nam nie płaci składek z budżetu państwa. Nie ma powodu, żeby księża byli traktowani inaczej. Tylko tyle i aż tyle. I to jest projekt, co do którego zobowiązał się nasz rząd i go wprowadzić. To nie jest tylko postulat lewicy, to jest coś, co obiecywali i Koalicja Obywatelska, i pan Szymon Hołownia. Powstał zespół międzyresortowy, który miał dowieść ten temat,
Któremu przewodniczy pan wicepremier Kosiniak-Kamysz i
któremu przewodniczy pan wicepremier Kosiniak-Kamysz. Ten zespół powstał jedenastego stycznia poprzedniego roku. Jego deadline przypadał na koniec marca zeszłego roku. Wtedy miał przedstawić raport yy, i propozycje konkretnych zmian legislacyjnych premierowi. Mamy więc rocznicę tego deadline'u i czas najwyższy, żeby panu wicepremierowi pomóc, no bo Ja rozumiem, że on jest bardzo zajęty, że nie ma na to czasu, zajmuje się poważnymi sprawami związanymi z Ministerstwem Obrony Narodowej, z naszym bezpieczeństwem, no ale od tego mamy dużo ministerstw i koalicjantów, żeby móc też sobie w takich sytuacjach pomóc.
Z naszym bezpieczeństwem.
Stąd ministra Agnieszka Dziemianowicz-Bąk przygotowała tę propozycję, no bo kwestia zabezpieczenia emerytalnego leży w obszarze jej ministerstwa, Ministerstwa Pracy. I w związku z tym stąd nasza, nasza inicjatywa. I uważam, że też odpowiadając od razu na zarzuty, że nie powinniśmy tego ruszać w kampanii wyborczej, no państwo nie przestaje funkcjonować na czas kampanii wyborczej, która przypominam, że trwa już lekko licząc od grudnia i jeszcze potrwa.
Oho, ho, ho, ho. Oby od grudnia.
Tak.
Pani marszałek, to jeszcze jedna sprawa, już na koniec naszej rozmowy.
Mm.
Wybory, pierwsza tura wyborów osiemnastego maja, druga tura pierwszego czerwca, o ile dobrze pamiętam, w Dzień Dziecka.
Tak. W Dzień Dziecka, tak.
Ja patrzyłem na sondaże, uśrednione sondaże.
Mm.
Ma pani poparcie około dwóch i pół do trzech procent respondentów.
No, tendencja jest już zwyżkowa, ale oczywiście daleka od y, Pałacu Prezydenckiego.
Porozmawia-, porozmawiajmy realnie. W drugiej turze raczej pani nie będzie.
Mhm.
Takie są fakty i, i nic nie jesteśmy w stanie zrobić. To na kogo pani zagłosuje w drugiej turze? Ja pozwolę sobie fragment wywiadu, którego pani udzieliła Dominice Wielowiejskiej, zacytować.
Mhm. Mhm.
A jak pani głosowała w dwa tysiące dziesiątym roku? Na Komorowskiego czy Kaczyńskiego? Pamięta pani?
Tak, oczywiście pamiętam ten wywiad, był szeroko...
Oddałam głos nieważny.
Yy, tak, tak.
A jaki był wybór między Andrzejem Dudą a Bronisławem Komorowskim w dwa tysiące piętnastym roku? Podobnie. Też mówi pani, że oddała pani głos nieważny.
Tak.
pierwszego czerwca, jeśli dojdzie do takiej sytuacji, że będziemy mieli yy, Rafała Trzaskowskiego i Karola Nawrockiego, albo Rafała Trzaskowskiego i Sławomira Mentzena, to jaki pani odda głos?
Wie pan, no, yy, dla mnie oczywiście, yy, kiedy stawia mi się tak wybór, to ten wybór jest oczywisty. Nigdy w życiu nie, yy, nie wsparłabym w żaden sposób Sławomira Mentzena czy Karola Nawrockiego, yy, także oddając głos nieważny. Natomiast yy, też z, natomiast ja zachęcam Państwa do tego, żebyście, i, i to jest dla mnie istotne, bo ta pierwsza, ta druga tura to jest, to będzie o Pałacu Prezydenckim. Natomiast pierwsza tura jest o wyborze też bardzo konkretnej drogi, którą mamy przyjąć po wyborach. Jest w tej pierwszej turze żaden kandydat nie uzyska pięćdziesiąt procent plus w tych wyborach.
Nie ma takiej szansy.
W związku z tym nie ma tutaj straconego głosu. I ja dzisiaj bardzo zachęcam wyborców do tego, żeby głosowali nie bojąc się straconego głosu, nie na mniejsze zło, tylko na ten program, na którym im zależy, bo To, ile ja zyskam głosów, będzie przekładało się na to, jaką pozycję będzie miała Lewica w rządzie w przyszłym, w przyszłej, po tej, po tych wyborach. Jeśli państwo, państwu zależy na państwie świeckim, na państwie, które nie zwija ochrony zdrowia, na państwu, które dba o kobiety, to zachęcam was o głosowanie, do głosowania na mnie, bo to jest też bardzo jasny sygnał, który państwo jako wyborcy dajecie rządzącym. To jest sygnał, w którym kierunku mamy iść, czy będziemy się dalej godzić na to, żeby odkładać na półkę nasze sprawy, żeby nam politycy je obiecywali przy każdych wyborach po raz kolejny, czy wreszcie, czy wreszcie je załatwimy.
I cały czas obiecują to samo po raz kolejny.
A ja o te konkretne sprawy walczę. Wiele spraw udało mi się wywalczyć, jak zabezpieczenie pracowników handlu przy okazji ustawy wolnej Wigilii, żeby nie musieli pracować więcej niż dwie niedziele handlowe. Jak tantiemy dla wydawców i dziennikarzy od wielkich korporacji, kiedy w Senacie Ministerstwo Kultury już nie chciało nad tym pracować. Konkretne rzeczy, które załatwiamy dziś i tutaj i teraz. I będę tak pracować cały czas, niezależnie od tego, czy jest kampania, czy nie. I na to Państwo możecie liczyć.
I tu musimy postawić kropkę. Wicemarszałkini Senatu Magdalena Biejat, kandydatka Lewicy na stanowisko prezydenta Rzeczpospolitej, była gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.